Witam Was w kolejnej scenie z budowy bramek. Udało mi się opracować mniej więcej całą stację. Jedna bramka, druga bramka, trzecia bramka i czwarta bramka. Tak jak widzicie, tu są miejsca po starych słupach, znaczy starych, po tych tutaj o, takich jednostkowych słupkach pojedynczych. Tutaj widać, że były dwa słupki pojedyncze, a tu był słupek podwójny. Ja sobie tutaj tak zrobiłem, że mam bramkę i taki długi drut, także zobaczcie, z czterech de facto słupów zrobiła mi się jedna bramka. I tak samo w tą stronę. Kolejna bramka, kolejna bramka i kolejna bramka. Tam dalej nie buduję bramki. Być może zrobię jeszcze bramkę, to jest kwestia, powiedzmy, jeszcze do przemyślenia, dlatego że tutaj mam dwa słupy. One mi są o tyle wygodne, tak samo jak i tu, że mamy tutaj zwrotnicę i mamy tutaj też elektryfikowaną tą część. Stąd też po prostu nie bawię się w tej chwili. No i oczywiście zrobiłem króciutki test, zaraz zrobię jeszcze jeden test z tą siódemką, która właśnie mi pokaże, jak właśnie tutaj działają mniej więcej te bramki, jak to... Oczywiście to jest jeszcze wszystko ładnie do dopracowania, dostosowania, żeby to nie tylko estetycznie wyglądało, ale żeby też funkcjonalnie mogły pociągi jeździć. Ja zaraz Wam pokażę w zwolnionym i w przyspieszonym tempie, jak ta lokomotywa sobie jedzie. Także cóż, moi drodzy, myślę, że wyszła nam całkiem sympatyczna stacja dzięki tym bramkom, tak jak widzicie. Więc myślę, że w tym temacie więcej już dokręcać nie będę. Na razie tych tutaj bocznic, rozjazdów nie będę elektryfikował. Zostawię to na jakąś przyszłość ewentualnie. To tyle myślę, że w tym ujęciu. Za chwilkę pociąg, po prostu lokomotywa pojedzie testowo.
No i kolejnego już dnia kręcę dla Was ostatnią scenę z ręki, nie da się inaczej. Pamiętacie, że zajmowałem się bramkami. Proszę bardzo, jedna bramka, druga bramka, trzecia bramka i czwarta bramka. Już Wam wczoraj tłumaczyłem, że dzięki temu polikwidowałem różne inne tutaj słupy trakcyjne, podwójne, pojedyncze, ale przede wszystkim również mniej więcej wykończyłem ten tutaj teren tak zwanej stacji technicznej. Te tory tutaj kończą się w ten sposób, ale to kiedyś w przyszłości dowiecie się dlaczego. Tak jak widzicie, pojawił się tutaj parking, kawałek ulicy, pojawiła się trawa, czyli zieleń i tutaj została troszeczkę przerobiona, dostosowana tutaj ta przestrzeń techniczna. Tak. Przemieściłem, troszeczkę zmieniłem lokalizację na stacji nawęglania, piaskownicy, tutaj stacji do tankowania lokomotyw dieslowych. Mamy tutaj wykończony mniej więcej ten tor potrójny, który tak tu jest zakończony w tej chwili. On też mi służy jako tor do programowania. Tutaj troszeczkę wykończyłem ten peron, gdzie stała ta szklana wiata. Dodałem tam kilka figurek, jakieś kosze na śmieci, jakieś ławki. Jeszcze to nie jest do końca zrobione, ale mniej więcej zaczyna to nabierać fajnego charakteru. Tutaj ten parking rzeczywiście nie widać w tej chwili łączeń między tymi modułami. Pamiętacie z niektórych zdjęć albo filmów, że były tutaj, są tu łączenia, a więc teraz tych łączeń nie ma. Mamy tutaj jakieś samochody fajne. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Trawa o różnej długości, elektrosadzona. Jest to fajne. Jest naprawdę czym się pochwalić. Zresztą zobaczcie, że w tej chwili ten dworzec nabrał tutaj takiego fajnego charakteru. Zaraz Wam pokażę. Tutaj jest miejsce, gdzie sobie zawsze siedzę. Jak to wszystko fajnie wygląda. Parking, kawałek ulicy. Zobaczcie, dworzec jakby w całości. Troszeczkę go oświetlimy, proszę bardzo. Fajnie, profesjonalnie wyglądają w tej chwili te bramki. Dla mnie to jest pierwsze doświadczenie z bramkami. Niektórym tutaj w tle podoba się ten Lidl. <laughs> No, cieszę się.
Ten Lidl jest za mały oczywiście, on jest zdecydowanie za mały w stosunku do skali H0, ale to już też na to nie zwróciłem uwagi, ale w którymś tam filmie pana Roberta to zobaczyłem. No tutaj mamy oczywiście, cóż mamy? Mamy pompę, tak? No chwyć tutaj, kochany, ostrość, nie chcę tej ostrości chwycić, ale tutaj mamy pompę, piaskownicę, jakiś wagon tutaj dołożyłem. No to tyle, moi drodzy. Zrobiłem taki update tej stacji. Teraz pociągi będą się tu prezentowały zdecydowanie lepiej. Tak przeskakuję z jednego miejsca na drugie tej makiety. Wiecie, że robiłem niedawno tą lokomotywownię, parowozownię. Robiłem tutaj też wodę, robiłem tam winnicę u góry. Jeszcze jest mnóstwo rzeczy do zrobienia. Pokażę Wam taką ogólną panoramę. Zobaczcie, że w tej chwili to wygląda już całkiem, całkiem sympatycznie. Jeszcze tylko zajdę do tego kąta, jak już tutaj kręcę, to taki totalny upgrade Wam zrobię tej makiety. Tak, wszystko w swoim czasie, moi drodzy. Mam nadzieję, że już obejrzeliście odcinek o wodzie, także niczego nie zdradzam. No i ponieważ wielu z Was prosiło, więc pokazuję Wam w tej chwili stan, że tak powiem, obecny tej makiety. W tej chwili mam do zrobienia jeszcze tutaj miasto, do dokończenia trochę jeszcze parowozowni. Mam jeszcze do dokończenia kopalnię. Także jeszcze jest kupa, kupa roboty, no i przede wszystkim elektryka, elektronika. Co prawda znikły mi tutaj kable z podłogi, ale jeszcze nie mamy praktycznie oświetlenia, nie mamy lamp podłączonych, nie mamy zwrotnic elektrycznych podłączonych, więc jeszcze kupa, kupa roboty. No cóż, to tyle, moi drodzy. Stacja techniczna, czyli ten taki, ja to mówię, front office jest zrobiony. Możemy się tym widokiem cieszyć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!